Po długiej przerwie od kwadratowego survivalu Nocka i Elotypek postanowili wyruszyć w podróż w poszukiwaniu twierdzy, by dostać się do Endu i pokonać smoka. W tym odcinku przemierzą lasy kwiatowe, świerkową puszczę, przepłyną ocean, aby w końcu dostać się do opuszczonej twierdzy i w następnym odcinku pokonać smoka.
Stronghold!
Jak to nie będzie Stronghold, to cię zabiję. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, by być na bieżąco z kolejnymi filmami. A jeśli film Ci się spodobał, możesz zostawić tutaj łapeczkę w górę. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, ja jestem nocka P K P L, a to jest dziewiąty odcinek kwadratowego survivalu w sezonie drugim. W tym odcinku będziemy szukać Strongholda, czyli naszej twierdzy. Co ty robisz?
Bo, yy, nie wiem, czekaj, bo ja chyba coś...
Co?
Poczekaj.
No co żeś zrobił zaś?
Ja nie wiem, no to się jakieś gdzieś woda... O! O, już, naprawiłem.
No i będziemy szukać Strongholda, mamy już wszystkie rzeczy, więc co, zaczynamy?
Zaczynamy.
Dobra, no to co, może chodźmy najpierw się prześpijmy, bo, bo lepiej nie ruszać w nocy. Dobra, no to lecimy zaraz. Ja mam dwadzieścia dwa te y, oka Enderu, więc zaraz sobie go rzucimy, to oko.
A teraz czas na reklamę.
Że, że co chcesz reklamować? Swój kanał? Wbijajcie do Elotypka.
Nie, ale po prostu... Ale nie, to by było śmieszne jak... No może też, też chcę swój kanał reklamować, ale to by było śmieszne. Jak ja mówię, a teraz czas na reklamę.
Ej, w tamtą stronę, w tamtą stronę. W tamtą stronę.
A, te, a naprawdę się reklama włącza, nie? Gdzie, w którą stronę?
W tą. W tą, gdzie idę. Nie, poczekaj!
Czekaj.
Trzeba łódkę, łódkę, łódkę! A do łódki mogą dwie osoby wsiąść, tak?
Chyba tak.
Budowaliśmy, no chodź. Z piglinami. Do, wsiadaj do tyłu. Tylko nie zatop tej łódki, nie zatop tej łódki.
Trochę strumyczka z nim.
Dobra, płyniemy.
Wiesz, że taki gruby jestem?
No. <laughs> A nie? O nie! X D żart. Dobra, idziemy.
X D.
Wsiadłeś?
No już, o, dobra, jedzie.
Dobra, wsiadłeś. <laughs> Dzień dobry. Widzę coś.
Tam jest ślepy za... Właśnie.
<laughs> Fajna łódka. Dobra, chodź. W ogóle jak y, spostrzegawci ludzie zauważyli, że mamy, że Elotypek ma nowy nick. Y, teraz bez jeden, dwa, trzy. Kto pamięta ten początek? Ale już, już nie. Już nie, już samym Elotypkiem.
Już samym elotypkiem. Czemu ty strzelasz do wody?
Bo tam był creeper. Kurczaki zostaw. Dobra, jak co, jak będziemy głodować, to będziemy mieć y, jedzonko.
Dobra, idziemy dalej.
Bardzo tu jest ten las. Wow, widzę, że szykuje się. Dobra, rzucę perełką. Dobra, w tamtą stronę trochę zboczyliśmy z kursu. I co, pękła? Nie, dobra, nie pękła.
Jest, jest.
Jest, jest, uff. Już myślałem, że pękła.
Ej, łódkę i lecimy.
Ja sobie jeszcze tutaj przekoszę. Chcesz bewsztyczka? Znaczy baraninkę?
Nie, ja! Ja mam trzydzieści pięć, mam tak, dwa sur-, dwie surowe baraniny, pięć surowych schabów, y, jeden surowy kurczak i, y, trzydzieści pięć pieczonej baraniny.
Baraninkę, dobra. Prawie żeśmy się... Pięć. Ja zapom... Aaaa! Oj, oj! Nie wiem. Zaraz. Ała, moje rę...
To się zamieniam.
ręce mnie zdychają.
To się zamieniamy. To się zamieniamy.
Ale ty nie wiesz, gdzie płynąć.
Nie.
Ej, nie, nie, no kurde. Ile będzie jeszcze ten ocean?
Widzisz to? Tam jest statek. Stop, stop.
Ale jakoś tak wolę Q D Shaders aktualnie.
Chodź do mnie.
Ej, fajnie, faktycznie statek jest. Ja go nie widziałem. E, tylko nie zgubmy łódki. Dobra, ja tutaj robię... Ja tutaj wbijam. Ej, jak mnie cofnęło?
Dobra, łyka. Dobra, jakieś tam, eh, klątwa znikania chyba, albo uwiązania. Dobra, dobra, teraz szybko wypłynąć.
I gdzie to jest?
Tobą, w drugą stronę. Tą skrzynkę już.
Ale nie, tu nic nie ma już w tej skrzynce.
Już zabrałem. O, kolejna skrzynka, tutaj też.
Ale nie, no czemu ty wszystko zabierasz?
Muszę coś zobaczyć, czy jest więcej skrzynek, czy ta jedna była.
X D mnie wywaliło.
A to słaby statek, tylko ta jedna skrzynka.
Ej, nie, mam, mam jedną. No kurde, czemu nie mogę otworzyć? Jakie chamstwo!
Tak, o.
Dobra, zabieram rzeczy.
Kompas. Dlaczego góra, góra, wypływamy?
Zabrałem, tu był jakiś kompas, to i mapa do ukrytego skarbu.
Jest.
Topię się! Dobra.
Przyjaciel, chodź, dobra, idziemy teraz w tamtą stronę.
Ale nie będziemy teraz skarbu szukać, to na inny odcinek. A ja mam render distance pięć chunków.
To też ustawię na, ja ustawię może na dziesięć, osiem.
Nie, na dwanaście jest spoko.
Ta serwa, bo tak.
Wow!
Walę Watera?
Nie, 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 nie! Nie możemy zbo- zboczyć z trasy.
Więc walnął Watera. Tak, masz łódkę?
Nie! Mam wodę.
Łódkę.
Łódkę? Mam.
Ale nie, cześć, stop, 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 bo się kaczanki nie generują.
Jak to nie?
No właśnie.
No chodź do mnie, no przecież to jest normalnie świat wygenerowany.
Ale mi się nie zdążyły wygenerować, przez co mnie wywaliło. To jest twierdza? Już nie.
Musimy szukać Strongholda.
Stop, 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 chyba. No mam.
Nie, poczekaj, ja, ja wyłączę shadery, ja wyłączę shadery. Bo ja, ja nasze...
W tamtą stronę, w tamtą stronę.
Ale poczekaj! Jak ty możesz już widzieć Stronghold, jak to jest tak strasznie daleko?
Chyba Stronghold, czy tylko kanion?
Gdzie?
E, Stronghold?
Gdzie? Gdzie?
Stronghold!
Jak to nie będzie Stronghold, to cię zabiję. Jak to nie będzie Stronghold... Dobra, ej, Stronghold, faktycznie Stronghold. Muszę ci bić brawo, dobra. Kto pierwszy... Kto pierwszy y, znajdzie portal? Bo ja tu... Ja przeszukałem już dużo i nie widzę. Dobra, już został jeszcze tutaj.
Nie ma. Widzę cię.
Co, ile to jest tych creeperów? Trzy creepery!
Cztery! Pyk, pyk, klepa, dobra, bo ślepuję ich od tyłu.
A nie, jednak to nic nie ma.
No dobra, mam pochodnie, a że mam shaderki, to będzie...
A co mają shaderki w sobie do tego?
Czemu mi nie działają?
No bo coś, co? Dobra, tu jeszcze nie schodziłem.
Tylko jakimś innego...
Tu jeszcze nie scho... O nie, szkielet, szkielet, szkielet. Nie, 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 nie.
Do ciebie, dobra, jestem obok ciebie.
Ratunku, ratunku, ratunku.
Pyk, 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 klepa, pyk.
Ej, serio, jak znajdziesz pierwszy portal, to, to ci powiem, że jesteś dobrym Minecrafterem i że ogarniasz.
Walę łos-, walę Watera.
Ja też umiem Watera i umiem klaczować i w ogóle.
Jezus Maria.
Ej, zaraz, nie, gdzie jest ten portal? Ej, co?
No właśnie, no.
Nie, dobra. Teraz już zezwalam, ale tylko ja najpierw.
Gdzie tu jest portal? Ej, serio? A, tu jest! Dobra, poczekaj. Bo to jest dalszy ciąg twierdzy.
Z drugiej stronie jakby oceanu?
Dobra, poczekaj. Poczekaj, poczekaj.
Jest jeszcze statek, lol.
Poczekaj, game mode.
Rzeczywiście. No, mówiłem ci, że mam, że jestem w ścianie. Musimy tam zbugować. Ej, lol, tu jest statek jeszcze dodatkowo.
No co żeś zrobił?
Do ciebie lecę. Jestem już, o.
Nie zmieniaj tego trybu gry, jak ci mówię, żebyś nie zmieniał. Mówię ci, żebyś nie zmieniał, to ty musisz zmienić. Rozumiem, że ja nagrywam.
Ja mam portal.
Ale najpierw bibliotekę. Najpierw się szuka biblioteki.
A silverfishe.
Poczekaj, poszukam.
Ej, rozwalić spawner, spawner silverfishów?
A co, masz portal?
Mam.
O ty zły czu... Ale bibliotekę trzeba! Aha, tu nic ciekawego nie ma.
Ja muszę zabudować, bo one tutaj mnie...
Poczekaj.
Rozwalam spawner.
Dobra, rozwalaj. Ale poczekaj, do portalu nie wskakuj. Poczekaj. Źle to zrobiłem.
No, tak nawet... Nie.
Ale...
Średniej.
Ale tragedia. Wiesz, co zrobiłem źle? Nie wziąłem portalu do Netheru. O, dobra, mam bibliotekę, mam bibliotekę.
Mam jakieś zejście na dół.
Dobra, poczekaj. Zostań przy portalu, zostań przy portalu. Mam taki plan. Wiesz, że wiesz, co zrobimy, bo nie wziąłem obsa na portal. Uuu, dobre, dobre. Bardzo dobra książeczka. Zostań przy portalu.
Dobrze, dobrze, dobrze. O, faktycznie biblioteka jest.
Dobra, ja teraz robię tak.
Obok portalu jest.
Cyk. Cyk, zrobiłem tak i bra. Wiesz co? Ja sobie zapisałem kordy. I zrobimy tak. Następnym razem tu wybudujemy portal i będziemy chodzić do tej twierdzy przez Nether. Ok? A póki co to uzupełnimy y, o, o, oka. Ten dźwięk jest taki satysfakcjonujący. Dobra. I teraz skończymy odcinek.
Jak widzicie, znaleźliśmy Stronghold. Elotypek, powiedz coś ciekawego.
Nie wiem, nie wiem, tam jest biblioteka.
No, bardzo się cieszymy. W następnym odcinku, za tydzień oczywiście w sobotę o godzinie piętnastej czterdzieści pięć, bo to YouTube zmienił, teraz trzeba o piętnastej czterdzieści pięć, więc o piętnastej czterdzieści pięć znowu obejrzy... Ależ masz refleks! Obejrzymy, obejrzycie kolejny odcinek, tym razem z pokonywania smoka. Więc ja się z wami żegnam, cześć i do widzenia!